Przyjmuję z głębokim szacunkiem nadany mi tytuł pielęgniarki
Przyjmuję z głębokim szacunkiem nadany mi tytuł pielęgniarki
i uroczyście przyrzekam
i uroczyście przyrzekam
służyć życiu i zdrowiu ludzkiemu,
służyć życiu i zdrowiu ludzkiemu,
według najlepszej mej wiedzy przeciwdziałać cierpieniu,
według najlepszej mej wiedzy przeciwdziałać cierpieniu,
zapobiegać chorobom,
zapobiegać chorobom,
współuczestniczyć w procesie leczenia,
współuczestniczyć w procesie leczenia,
nieść pomoc podopiecznym
nieść pomoc podopiecznym,
bez różnic takich jak
bez różnic takich jak
rasa, religia, narodowość, poglądy polityczne, stan majątkowy i inne, mając na celu wyłącznie ich dobro.
rasa, religia, narodowość, poglądy polityczne, stan majątkowy i inne, mając na celu wyłącznie ich dobro.
Okazywać należny im szacunek,
Okazywać należny im szacunek,
nie nadużywać ich zaufania
nie nadużywać ich zaufania
oraz przestrzegać tajemnicy zawodowej.
oraz przestrzegać tajemnicy zawodowej.
Strzec godności zawodu pielęgniarki,
Strzec godności zawodu pielęgniarki,
niczym go nie splamić,
niczym go nie splamić,
a do koleżanek i kolegów
a do koleżanek i kolegów
odnosić się z szacunkiem i życzliwością,
odnosić się z szacunkiem i życzliwością,
nie podważać ich zaufania,
nie podważać ich zaufania,
postępować bezstronnie
postępować bezstronnie
i mieć na względzie
i mieć na względzie
przede wszystkim dobro
przede wszystkim dobro
powierzonych im chorych.
powierzonych im chorych.
Śledzić nowe zdobycze medycyny
Śledzić nowe zdobycze medycyny
i pielęgniarstwa,
i pielęgniarstwa,
podnosić systematycznie swą wiedzę
podnosić systematycznie swą wiedzę
w celu wykorzystania jej
w celu wykorzystania jej
dla dobra zawodu.
dla dobra zawodu.
W ciągu całego życia
W ciągu całego życia
najrzetelniej wypełniać wszystkie obowiązki
najrzetelniej wypełniać wszystkie obowiązki
wynikające z pracy w tym zawodzie.
wynikające z pracy w tym zawodzie.
Po przyrzeczeniu.
Wielkie brawa! Szanowni Państwo, to ja jeszcze ze swojej strony poproszę pana profesora Furmanka o formalne ogłoszenie, że Państwo są licencjatami.
Szanowni Państwo, jako dziekan Wydziału Pedagogiki, Socjologii i Nauk o Zdrowiu ogłaszam absolwentów kierunku pielęgniarstwa pełnoprawnymi licencjatami pielęgniarstwa.